Cześć, witam was w kolejnym odcinku serii Kanciasta Przygoda. Zmieniłem nazwę, gdyż jest dużo serii różnych ludzi o nazwie Kanciasty Survival. Mniej już jest z Kanciastą Przygodą, nie? Tak, jak widzicie, tak, tu dałem. Właśnie wszamajmy sobie miasto. Hej, widzicie, dałem tu. Znaczy, zbudowałem już taką prowizoryczną chatkę. O, jest piasek. Hej, nieźle, nieźle. Hej, przekopmy go. No tak, tylko nie mam łopaty. Mam workbencha? Mam. Dobra, stawmy sobie workbencha. Nie z tego. Z tego sobie zróbmy. Patyki. Nie mam kamienia. Dobra, zróbmy na razie drewnianą łopatę. Później poszukamy trochę kamienia. W ogóle wybierzemy się. Właśnie, mam najnowszą wersję Minecrafta czyli 1.4.2 i nie ma do niej pewnego nie ma chyba na razie pewnego moda. A mianowicie chodzi mi o Rei's Minimap, jeśli dobrze to nazwałem. Przydałby mi się ten mod, gdyż po prostu mógłbym sobie zaznaczać miejsce, na przykład domek i ten. To by bardzo, bardzo mi ułatwiło. Ja po prostu szybko gubię się w Minecrafcie, w tym świecie Minecrafta. Jestem rozległy, zatem trudny do obczajenia. A na szczęście po drewno możemy wybrać się do tutejszej dżungli. Tak. Może zrobię sobie jakiś fajny tunel. Lećmy do poprzedniego kopca. Czy to tu? Tak, to tu. Chyba. Kurde, znowu nie wiem, gdzie mam chatkę. Ja pierniczę. Nie no, nie dźwigam. Tak, to jest tu. Aj, muszę sobie to jakoś obczaić konkretniej, bo... Sorry, mam jakieś dziwne lagi.
Sorry, zrobię krótkie cięcie i zaraz... Dobra, ja jestem już wróciłem. No, pozbyłem się lagów. Oj. Hej, dobra, mamy 13 węgla. Przypalmy sobie trochę piasku. I może weźmy już łóżko. Pójdźmy do naszej chatki. Mam nadzieję, że w ten minecraftowy dzień zdążymy już ukończyć nasz domek. Na razie prowizorycznie. Może ja tego... Znaczy, powiem wam tak. W domki nie będę się zbytnio zabawiał. Może taki wygląd zewnętrzny nie, bo wolę takie wiejskie, takie domki, kurde. Jak to nazwać? Najlepiej jakbyśmy znaleźli wioskę NPC-ów. Wtedy by było najlepiej, bym się osiedlił w jednym z domków. Po prostu z nim mieszkał, a tak to musimy szukać. Przynajmniej nie czułbym się samotny w tej grze. Miałbym jakichś kolegów, czyli NPC-ów, nie? Tak, dobra, 6 szkieł. Sorry. Nie wiem. No kurde, coś się dzieje z tym Minecraftem. Ja nie wiem, ten update ostatni coś mi namącił w tym Minecrafcie, nie wiem. Naprawdę, ludzie. Coraz nowszy update, coraz większe lagi. Oj, masakra. Odległość renderowania mam, co prawda, krótką. Mam krótką i lagi są. Ja nie dźwigam, nie ogarniam, mówię wam. Ludzie, to jest gra nie do ogarnięcia. Niby taki spikselizowany świat, a kurde wymaga. O! Yeah, na styk! Dobra, lećmy. Pozostałe rzeczy. Znowu, ja nie wiem, jaką ja mam tendencję, że po prostu lecę w tamtą stronę. Już sobie zakodowałem, że to jest po tej stronie, ale lecę dalej w tamtą stronę. Sorry, nie wiem, zbliżamy się do tego domu i są jakieś Jakieś lagi, no. Klatkuje, że za przeproszeniem się wyrażę chuj, bo to jest jakieś nienormalne. Ten Minecraft to jest normalnie, nie wiem, gra, że nie wiem. Ona niby ma w wymaganiach, kurde, zalecane wymagania, kurwa, nie wiem, 1,5 gigabajta RAMu, a klatkuje, że to jest porażka. Ja nie wiem, ta optymalizacja Minecrafta muszą w którymś update'cie ją poprawić. Tak przynajmniej czytałem w gazecie, że Minecraft ten... No tak, ale to może zależeć też od mojego procesora. Tak. I dobra. Dobra. I co ja moglibyśmy zrobić? Tak. Znowu nie włączyłem stopera. Jasna cholera. Dobra. Więc weźmy, ustawmy sobie piecyk. Piecyk będzie stał sobie tutaj. Gdzie jest workbench? Tu jest workbench. Tak, dajmy tu stół rzemieślniczy. I zróbmy szafkę. Znaczy skrzynię, nie? Wrzućmy do niej tak, trochę drewna. Nie. Nie, weźmy sobie może... Weźmy sobie tyle drewna. To też piasek, to. Właśnie, zaraz zrobimy sobie... Zróbmy sobie trochę pochodni. Dobra, jest, mam 19 pochodni i mało węgla. No i już się... Mam peaceful? Nie, normalny. Już myślałem. Mam nadzieję... No dobra. Nie zjadł mnie żaden potworek. Dobra. Jest, ej, zawstrzymaliśmy sobie.
Prześmiejmy się. Jak widzicie, patrzyłem się na niektóre komendy. Próbowałem wypróbować tą komendę z czasem, ale... Właśnie, mam pomysł, ale nie wiem, czy on jest dobry. Bo moglibyśmy zrobić taki tunel. Po prostu i zrobić takie małe bazy. Tylko jakby to zrobić? Wyjdźmy na pole. Tak. O nie, pająk. Nie, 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 nie. Poczekajmy aż... O, poszedł sobie. Dobra, o, leci, leci, leci. Chodź tu. Chodź tu. Kurde, wolę nie być niżej od niego, gdyż mógłby nas zaatakować. Jest, dostał crita. Jest! Jest, dobra. Mamy linkę. Ho, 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 ho. Dobra, tak mam może... Co jest? Nie palą się? Dobra, tu zróbmy pierwszy jakby podkop. Nie, dobra. Snajpera wolę nie atakować. Stajmy na tej kratce. Zobaczmy sobie. Gdzie jesteśmy? Czekajcie, spróbuję sobie to zapisać. Jak X 7 Y 8 Z 19, dobra. Sorry. Hej, tak. O nie, snajper nas zauważył.
Ha, chuju, nie trafiłeś. O, zaczął się jarać. Yeah! Pięknie. It's so epic. Dobra, koordynaty mają zapisane, więc możemy zacząć kopać. Przekopiemy troszkę tunelu i skończę chyba ten odcinek. Dobra, zacznijmy tu. Weźmy sobie najpierw siekierkę. Jak łopatę, łopatę. Nie, jadę. Kamiennego kilofa. Aj, co ja zrobiłem? Już najpierw zróbmy drabinki, żeby później nie było problemu. No dobra. Jak się robiło drabinki? Nie, nie, to trzeba patyki, kurde. Weźmy sobie stak patyków. Tak, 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 tak. Nie, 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 to tak. Weźmy sobie 8. I przy okazji mamy kiki. Nie. Dobra, jednak na razie nie będzie potrzebne w łapce. Dobra, ej tak, zróbmy sobie o tak. Czy nie mogę tego postawić? O tak, mogę. Teraz dodali dźwięk wchodzenia po drabinie, co jest bardzo fajne. Ten dźwięk jest superowy. Ej, dobra, kopmy. Jest, dobrze. Mamy szczęście, mamy pochodnie. Hej, kapmy, kapmy. Nie wiem, czy będę obrabiał ten tunel.
Ja dobra, sorry. Przekopmy jeszcze trochę. I chyba zakończymy ten odcinek. Gdzie jesteśmy? Sorry. Dajmy tu oświetlenie. Jest. Hej, skop, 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 skop. No, dobra. Dobra, tu się wykopujmy. Jest. Zobaczmy, jak daleko jesteśmy od naszego domku. Pierwszy tunel może być. Toczmy go trzema pochodniami. Czy to jakoś wyglądało? Hej, jest dobrze. Więc na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Znaczy, dzisiejszy, no już trzeci odcinek nagrywam tego samego dnia. Zakończmy nasz odcinek. Dobra. Do kolejnego odcinka. Cześć!